Wyższe seminarium. Pierwsza myśl o życiu zakonnym. Później zaczął się drugi rok seminarium.
To był trudny czas. Coraz bardziej polaryzowała się wtedy relacja między władzą cesarską, na czele której stał Napoleon trzeci, a Kościołem francuskim. Wpływało to na nasze życie seminaryjne. Ja natomiast odczytałem tę sytuację jako motywację do dalszego rozwoju w powołaniu. Miałem świadomość, że przyszła moja misja będzie wymagająca, dlatego powinienem się do niej dobrze przygotować.
Po drugim roku studiów seminaryjnych w domu rodzinnym czekała na ojca niespodzianka.
To prawda. Gdy przyjechałem do swojej rodzinnej miejscowości, do Châtenay, spotkałem na ulicy mojego ojca. Oczywiście z radością się z nim przywitałem i zaraz zapytałem się, jak się czuje mama. Odpowiedział mi na to, że jest chora i polecił, żebym sam o tym się przekonał. Poszedłem zatem do domu i od razu skierowałem się do sypialni, gdzie moja mama leżała w łóżku. Zapytałem zatroskany, a więc mama jest chora? Ona odkryła kołdrę, ukazała małą, dopiero co narodzoną dziewczynkę. Niesamowita niespodzianka. To była Maria, szóste dziecko moich rodziców.
Ta niespodzianka poprzedziła kolejne niespodziewane przeżycie przygotowane przez Pana Boga dla ojca.
Pierwsza część trzeciego roku seminarium upłynęła mi na przygotowaniu się do przyjęcia święceń subdiakonatu. Wtedy też coraz bardziej kształtowałem sobie ideał kapłaństwa, ideał, do którego chciałem dążyć przez całe moje życie. Najlepiej wyrażała go postać świętego proboszcza z Ars. Postanowiłem naśladować go i w przyszłości poprosić przełożonych o przydzielenie najbardziej opuszczonej i najbardziej niewdzięcznej parafii w diecezji, gdzie bez żadnych dochodów i bez żadnego wynagrodzenia mógłbym pracować tylko dla Boga. Byłbym więc wolny od troski o rzeczy materialne i miałbym więcej czasu na zainteresowanie się sprawami moich parafian.
Aż przyszedł moment, kiedy jeszcze inne powołanie zaczęło dojrzewać w ojcu.
W czasach seminaryjnych razem z kolegami udaliśmy się z wizytą do Wielkiej Kartuzji. Wtedy z bliska doświadczyłem zakonnego życia. Można powiedzieć, że roztoczyło ono przede mną wszystkie swoje czarowne wdzięki. Od tamtego momentu zaczęło mi towarzyszyć jedno pragnienie – wstąpienie do klasztoru.
A jak się skonkretyzowało to dążenie?
Wraz z kolegami z seminarium postanowiliśmy wybrać się, by zobaczyć La Salette. Wstąpiwszy na szczyt, znaleźliśmy tam tylko małą figurkę, ofiarowaną przez pewnego robotnika z Lyon oraz maleńkie drewniane krzyże umieszczane w pewnej odległości od siebie, wzdłuż drogi, którą przebyła Matka Boża. Nie było więc nic zachęcającego, ale patrząc oczami duszy, widać było wielkie bogactwo. Myśl, że Maryja uświęciła to miejsce, że swoimi łzami zrosiła ziemię, po której kroczyły nasze stopy, i ten widok misjonarzy, który z gorliwością odmawiali brewiarz, to wszystko mnie oczarowało. Wyjeżdżając z tego pięknego miejsca, powiedziałem sobie w duchu: powrócę tutaj. To był decydujący moment. Wtedy podjąłem decyzję o wstąpieniu do zakonu. A zaraz po powrocie do seminarium opowiedziałem o swoich przeżyciach mojemu kierownikowi duchowemu.